Witam Państwa serdecznie w dniu dzisiejszym. Maria Siemionow, Twarzą w twarz. Moja droga do pierwszego pełnego przeszczepu twarzy. Moja droga do pierwszego pełnego przeszczepu twarzy to podtytuł książki. A tytuł książki to Twarzą w twarz. Proszę Państwa, część z Państwa zapewne pamięta film Bez twarzy z Nicolasem Cage'em i Johnem Travoltą. Proszę sobie wyobrazić, że do drugiej części tego filmu, ta druga część jeszcze chyba zdaje się nie powstała, ale proszono panią profesor Marię Siemionow, chirurga plastycznego, proszono o konsultację do tej, do tej, do tego filmu. Maria Siemionow, proszę Państwa, to chirurg plastyczny, specjalistka od chirurgii ręki, ale również chirurgii twarzy. W dwa tysiące ósmym roku w Cleveland w Stanach Zjednoczonych razem z całym zespołem dokonała pierwszego pełnego przeszczepu twarzy. Śledzimy tutaj, proszę Państwa, drogę Marii Siemionow od studiów, od dzieciństwa, od studiów w Polsce, w Poznaniu, do właśnie no, tej słynnej operacji z dwa tysiące ósmego roku. Dowiadujemy się wielu szczegółów, chociaż książka jest dosyć skromna objętościowo, bo liczy około stu dziewięćdziesięciu kilku stron. Proszę Państwa, Maria Siemionow mówi na przykład, że bardzo pomogła jej w karierze szczerość, że od tego, że była szczera, zdecydowało o objęcie pewnej funkcji, które później umożliwiło jej dalsze kroki w karierze. Pani profesor Maria Siemionow no, opowiada, czym jest dla niej w ogóle anatomia. Mówi, że anatomia rozpoczyna się, szanowni Państwo, nie od wykładów na uniwersytetach medycznych czy innych uczelniach, ale ta prawdziwa anatomia, prawdziwa nauka anatomii według profesor Siemionow rozpoczyna się w momencie, kiedy chwytamy skalpel i zbliżamy się do skóry człowieka. Proszę Państwa, też taki ciekawy bardzo, wydaje mi się, ciekawe otwarcie tej książki. Pierwsze zdanie książki Twarzą w twarz Marii Siemionow brzmi tak. Posłuchajcie, proszę Państwa. Jeśli spojrzysz w lustro, zobaczysz swoją twarz. Jeśli spojrzysz w lustro, zobaczysz swoją twarz. Twarz, proszę Państwa, obok ręki jest no, tą najbardziej skomplikowaną i złożoną anatomicznie częścią ciała człowieka. Tym bardziej transplantacja ręki czy twarzy, no wymaga niebywałych umiejętności, wymaga całego zespołu, różnego rodzaju fachowców. Przygotowania, przygotowania do takiej operacji no, są, są bardzo, bardzo długie. Przeczytałem Państwu początek, to pierwsze zdanie otwierające książkę, które bardzo mi się podoba. Przeczytałem Państwu też końcowe zdania. Kilka dni później już wiedzieliśmy, że przeszczep się przyjął. Pacjentka poprosiła o małe lusterko, które ostrożnie uniosła do twarzy. Kąciki ust troszkę się wygięły do góry i po raz pierwszy uśmiechnęła się przeszczepioną twarzą. Bardzo serdecznie Państwu polecam książkę pani profesor Marii Siemionow Twarzą w twarz. Moja droga do pierwszego pełnego przeszczepu twarzy. Myślę, że tą drogę można i warto prześledzić. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia, do rychłego zobaczenia.